Czas na sport, Robert Elgendi, witam ponownie. Po wczorajszym meczu emocje długo jeszcze nie opadną. To była huśtawka nastrojów, spotkanie dla kibiców o stalowych nerwach. Te mają bez wątpienia nasze piłkarki ręczne, które odrobiły stratę w końcówce i pokonały Rumunki w trzydzieści jeden do dwudziestu dziewięciu i zagrają w ćwierćfinale Mistrzostw Świata.
Yeah, what a game. It must have been oh, uh, very exciting to watch.
Co to był za mecz? Niezwykle emocjonujący i na pewno wart obejrzenia.
Um, I would rather be in the field than outside, but um, we were doing our best.
Ja sam bardziej wolałbym być na boisku niż stać przy linii bocznej.
Um, the girls were very nervous in the first half, and uh, during warm-up I could clearly see that we needed uh, the nerv nervosity to, to get out.
Dziewczyny dały z siebie wszystko, choć były ogromne nerwy i trzeba było nad nimi zapanować. W końcówce zespół zostawił serce na boisku.
And then uh, in the second half, we didn't think so much. We just fought for Poland and for Polish handball, and uh, we, we did our best.
Dziewczyny walczyły do utraty tchu.
Which was the key, uh, key moment of uh, this game?
Co było kluczowym momentem tego spotkania?
I think that uh, we, we kept scoring goals.
Myślę, że nie przestawaliśmy zdobywać bramek.
Um, we kept building up.
Zespół był ciągle groźny w ataku, za co należą się brawa Kulwińskiej.
Uh, Karolina Szwed was a very good playmaker. She was really setting up the offense, so, so the, the backs could uh, go in good positions, and that created the room for uh, Kulwinska on the line.
No i świetnie broniliśmy. To był klucz do sukcesu. Odcięliśmy rywalki od podań. Taki był nasz plan i udało się go zrealizować.
And our defense got um, the
Teraz Polki muszą pokonać francuski ćwierćfinał mundialu już w najbliższą środę. Transmisję mogą Państwo obejrzeć między innymi w T V P dwa. Środowe spotkanie rozpocznie się o siedemnastej trzydzieści. Naszą transmisję rozpoczniemy dziesięć minut wcześniej w T V P Sport, a także na stronie sport kropka T V P kropka P L. Do oglądania zapraszam także widzów dwójki. A jeszcze dzisiaj dwa mecze jednej ósmej finału mundialu. Od siedemnastej dwadzieścia Węgierki grać będą z Hiszpankami, później konfrontacja Norwegii z Czechami. I na koniec losowanie Ligi Mistrzów. Polacy występujący w Borussii mogą mieć lepsze nastroje od kolegów z Arsenalu. Zespół z Dortmundu zagra z Zenitem Sankt Petersburg. Drużyna z Londynu zmierzy się z broniącym trofeum Bayernem Monachium.
Arsenal Londyn, tak jak przed rokiem o ćwierćfinał, zagra z perfekcyjnie grającą bawarską machiną. Machiną, na którą piłkarze Arsena Wengera jako jedyni podczas fazy pucharowej ubiegłego sezonu znaleźli sposób. Wygrali w Monachium dwa zero, ale dalej i tak awansował Bayern. Mało wrażeń? Nic z tego. Manchester City z F C Barcelona zagwarantują pokaz ofensywy w najlepszym wydaniu.
To będzie piękny dwumecz. Dwa bardzo dobre zespoły, które obecnie są w dobrej formie, ale zobaczymy, która z nich będzie w lepszej dyspozycji w lutym.
Lepsze nastroje u Roberta Lewandowskiego, Jakuba Błaszczykowskiego i Łukasza Piszczka. Borussia Dortmund zagra z Zenitem Sankt Petersburg. Bayer Leverkusen Sebastiana Boenischa spróbuje zatrzymać Zlatana Ibrahimowicza i jego Paris Saint-Germain. Na A C Milan czeka wicelider Primera División Atletico. Mistrz Anglii Manchester United zagra z Olympiakosem Pireus. Galatasaray zmierzy się z Chelsea Londyn, a Schalke z Realem Madryt.
I teraz to wszystko. Kolejny nasz serwis o osiemnastej trzydzieści pięć. Do zobaczenia.
Pacurenko.